Dane w organizacji są jedną z największych wartości. Zbieramy coraz więcej danych i musimy nad tym zapanować. Data management pozwala uporządkować procesy z danymi, uporządkować architektury, stworzyć polisy, zrobić całą filozofię, roadmapę podejścia do danych w organizacji. Data governance, będący składową data managementu, daje możliwość nam skatalogowania, śledzenia oraz wdrożenia tak naprawdę polityk związanych z danymi, z przepisami prawnymi w organizacji. Chcemy w organizacji nad tym panować. Dane są wartością, przechowujemy te informacje wrażliwe. Chcemy wiedzieć, dany K P I skąd pochodzi. Z perspektywy data managementu chcemy uporządkować aspekt architektury, rozwoju czy roadmapy naszego przedsiębiorstwa. Największym wyzwaniem jest to, iż data governance i data management to nie tylko technologia, ale to też procedury i procesy przechodzące wewnątrz organizacji. Trzeba uspójnić zarówno aspekty związane z rolami potrzebnymi, procesami, procedurami, a także technologią, która to wszystko ma objąć. Z całą pewnością chmura w danych to jest rzecz, która najbardziej nam pomaga, jak tylko to jest możliwe. Z tego powodu, że możemy te dane uporządkować, scalić, zbudować różnego rodzaju rozwiązania, które się, e, pochodzą tak naprawdę z różnych światów w jednym, w jedną wielki klocek i tak naprawdę, e, takie podejście powoduje to, że mamy koherentne rozwiązanie tak naprawdę w zakresie też data managementu i data, data governance'u.